Pytasz, kiedy to zacznę?
Nagrywać.
A co, dawno nie nagrywałem? No, miałem sobie przerwę trochę po wyjeździe kamperowym. Stwierdziłem, że lekutka przerwa się przyda tacie, wiesz? A powiedz lepiej, gdzie jedziemy. Do szkoły? Na którą? I niech to wam wystarczy. A co będzie dalej, to już po czołóweczce.
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc. Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
<laughs> Słuchajcie, trudno być uśmiechniętym w poniedziałek rano, no ale my się staramy, nie? Dzisiaj taki motoryzacyjno-luźny vlog. Dlaczego motoryzacyjno-luźno? Dlatego, że trochę rzeczy się dzisiaj będzie u mnie działo. Jadę sobie zbadać krew. Nie wiem, czy chcecie jechać ze mną, <laughs> bo wiem, że niektórzy się boją pobrania krwi, a to wcale nic takiego groźnego. A trzeba się badać. Trzeba się badać regularnie. Tym bardziej już później, nie? Po 40, po 30, czy się powinno zrobić jakieś badania. Po 40, a potem już tak częściej, nie? Potem już sobie trzeba zrobić na przykład po 45, po 50, a potem już tak po 2 lata, nie? No i to trzeba, bo profilaktyka, uważam, jest najważniejsza, żeby zdrowo żyć. Dlaczego? Bo jak szybko coś się tam gdzieś odnajdzie, to szybko idzie to wyleczyć. A potem jedziemy do BMW oddać jedyneczkę, którą mieliśmy pożyczoną na testy, bo kupiliśmy taką jedyneczkę. Już wiemy, kto ją będzie miał i wiemy, kto co kupił, ale to będzie niespodzianka. Zobaczycie reakcję sobie. W październiku ma być odbiór, a więc no trochę trzeba jeszcze poczekać. Całkiem niedługo już, bo jak na nowe samochody, to uwierzcie mi, czas oczekiwania 3-4 tygodnie to jest żaden. Wyjeżdżamy z Nadią zawsze dużo wcześniej, dlatego żeby przejazd był otwarty. I teraz tak,
Jest 45.
o której jest przejazd zamykany?
45.
No to Nadia, to będzie albo fart, bo jest 44. Oni już lekko hamują, co mnie zawsze przeraża tu. Bo ja tu bym najchętniej cisnął jak najszybciej się da, co prawda nie można. Ale mam taką dolinę od razu na ten szlaban. Nie gadaj, zamyka tej, Nadia. A mama mówiła, nie? Mama mówi, pośpieszcie się, bo wam zamkną. Nie, nie, mamuśka, co ty tam gadasz, pierdoły nam jakieś. Słuchajcie, i będzie mała kampania, ale to będzie kampania aplikacji mojego przyjaciela, która uważam jest sztosem. Która uważam za chwilę będzie topową aplikacją w Polsce. Właśnie ze względu na moje dzisiejsze badania. Dostałem od lekarza pana Michała Kwiatka skierowanie na badania i takie skierowanie dostałem SMS-em badania.pl i tutaj sobie klikam i dostałem jakby całą listę Wszystko mam tu pokazane, co mam sobie zbadać. Mogę sobie od razu wykupić te badania, wybrać punkt, do którego pojadę. Zmienię, pojadę sobie do Mosiny. Uwaga. Mosina, tak jest. Wpiszę w nawigację, będę wiedział, gdzie się udać. Cyk, cyk, cyk i sobie tutaj od razu mogę to wykupić. Pięknie. Badania opłacone, a więc już tam nie będzie żadnych formalności. Wjeżdżam centralnie. <laughs> Zobaczymy, nigdy nie byłem w tym akurat tam, gdzie sobie wybrałem teraz, jeżeli chodzi o pobranie. W ogóle ta aplikacja badania.pl tak działa, że to jest skierowanie od lekarza na badania i automatycznie lekarz również dostanie wyniki. No, myślę, że bardzo duża wygoda i to nie tylko na badanie krwi, na jakiekolwiek badanie, nie? Że tam może zlecić, nie wiem, rentgena, może zlecić USG, może zlecić tomografię i tak dalej, i tak dalej. To, co lekarz uważa tam za słuszne, żeby jakie badania zlecić. No, a więc słuchajcie, nie tylko Mugo, czyli nie tylko wydawnictwa muzyczne wchodzą w świat aplikacji, a również medycyna bardzo mocno, no i to się wszystko tak będzie rozwijało. Ja jestem naprawdę mega dumny, jak mój przyjaciel robi takie duże rzeczy. A badania.pl to naprawdę sama domena, kochani, bo pamiętam, jak walczył o to, żeby taką domenę kupić, to był już majątek. To naprawdę są wielkie projekty, wielkie, olbrzymie, bo to z takich projektów może się okazać za parę lat, że to będzie kolejne Allegro. Naprawdę, nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. I lubię oglądać to, jak rozmawiam z nim i mi tam w pierwszych dniach, jak ruszył z aplikacją, powiedział: no Remo, pierwszych 6 klientów. <laughs> Ja też się jarałem, jak pierwsi użytkownicy Mugo się zalogowali tak samo, nie? A wczoraj miałem 124 nowych użytkowników Mugo, kochani. To jest masakra, ile osób tworzy muzykę. I nawet po prostu nie zdawałem sobie z tego sprawy, nie? A Mugo tylko pomoże, żeby ich muzyka dotarła do większej ilości odbiorców. Tej, a więc 11 próbówek krwi mi <laughs> ściągnęli. Tyle mi pan doktor Kwiatek wywalił badań tej. Myślałem, że go uduszę. Uff, aż mi kurde. Zamiana fureczek. No, słuchajcie, tak krótko. O jedyneczce. Nad wyraz jeździło mi się mega wygodnie tym autem. Co jest? Powiem tak, wygodniej niż na pewno X4. <laughs> Serio. Bardzo fajny, kobiecy samochód. Mega wygodny. Taki funkcjonalny, bym powiedział. Fajne miejskie auto. A więc myślę, że osoba, która będzie nim jeździć z naszej bliskiej rodziny, będzie bardzo zadowolona. No, to się wydarzy jakoś tam w połowie października. A więc co? A więc jadę teraz do osteopaty. Sykam w pień, nie? Bardziej, milion bardziej niż pobrania krwi.
A nie wiem czemu, bo to podobno jest przyjemne. Znaczy przyjemne, no że potem będzie fajnie, nie? Może nie sam zabieg, ale później będzie fruwał, latał, Remuś, będzie latający Remuś.
Panie Remigiuszu, pierwsza pana wizyta, prawda?
Tak jest. Każdy się boi, tak?
Nie.
Nie. <laughs> Schowałem się w ubikacji. Nikt mnie tu nie znajdzie. No i co? I się ciśnie tylko jedno, nie? Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Czuję się super. No ale czeka mnie długa rehabilitacja ogólnie. Mam wszystkie pospinane tam te mięśnie przy szyi, przy barkach, tam podobno kosmos jest jakiś. No ale spoko. Trzeba znaleźć na coś takiego czas, po prostu. No to siemaneczko, na razie. No i weźmiemy coś innego, może takiego. Słuchajcie, ja tu wchodzę po auto, dzisiaj nowe z Rentalsa. A tutaj mój artysta dziś jest, słyszałem. Idę go ogarniać. Mój no przyjaciel, no kumpel, no co tu dużo mówić. Zaczął działalność mojej firmy, bym powiedział, 20 lat temu. Ale cały czas wygląda jak małolat. Jest ziomek mój, normalnie, pięknie to. Słyszałem, że dobry wybór jest. Nic nie ujawniamy, my w tajemnicy wszystko trzymamy i zobaczycie dopiero, co Liberek tu wybiera, to jest masakra normalnie. A tak jak powiedziałem przed chwilą, bo wiesz, bo już to przed chwilą powiedziałem, że jesteś jednym z pierwszych artystów, który w ogóle zaczął moją działalność muzyczną jako wydawca. No, chyba trzecim, drugim.
To chyba druga płyta chyba. Druga albo trzecia.
Druga, tak, Ascetoholix, druga płyta.
No w pierwszej trójce. To jest top 3, to jest top 3, człowieku.
No, w pewnej top 3 niekwestionowane, nie? I cały czas bardzo silny back katalog. Ja wiem, że czekacie za tym, z czym dzisiaj wyjadę, nie? I to jest dla was najważniejsze. Spoko, jeszcze chwila cierpliwości. Krzysiu wypisuje tam jakieś papierki i zaraz idziemy. Dobra, ja już siedzę w samochodzie, który wypożyczamy od Rentalsa. Nie chcę wam na razie pokazywać jaki to jest samochód, zaczekajcie. No oczywiście już tacy mega kozacy już będą wiedzieć może po fotelu, nie wiem, bo zaraz powiedzą, no Remo, zdradziłeś, dupy dałeś, bo już wiadomo co to. Ale zaczekajcie, zadzwonię w ogóle do rozmiara, bo bym chciał, żeby też zobaczył, bo wam powiem jedną rzecz, co tu jest hitowego. No hitowy jest kolor tego auta, nie? Naprawdę, <laughs> szczerze wam powiem, że no Remuś by takiego nie kupił, nie? Ale no kurde, ciekawa rzecz. Gdzie jesteś, rozmiar?
Wiesz co, właśnie za chwilę będę wjeżdżał na obwodnicę Wrocławia.
Aha, bo ciebie nie ma. No to słuchajcie, specjalnie odjechałem z BMW, z salonu, bo stwierdziłem, że nie chcę tego robić tak samo jak zawsze. Bierzemy jakieś auto, że pod salonem robimy, wyjechałem, przejechałem się już nim przede wszystkim, a więc już będę miał jakieś pierwsze wrażenia, odczucia z prowadzenia auta, będę mógł coś więcej konkretniej powiedzieć, ale ogólnie myślę, że auto jak auto BMW bardzo dobre, I ten model, który akurat wam pokażę, no na pewno nie zrobi żadnego wow, bo jest to auto jakby nie było jakieś budżetowe, jakieś auto miejskie, które no nie jest w klasie premium, do których was przyzwyczaiłem, ale jedna rzecz uważam jest niesamowita w tym samochodzie. I niesamowita dla niektórych wow, ale zajebiście, a dla niektórych wow, what the fuck. Tym czymś jest kolor tego samochodu. Ja stwierdziłem, że za chwilę pojadę do paru osób, wezmę Domina, wezmę Nadię, wezmę może moją mamę, wezmę mojego tatę i będę chciał im pokazać ten samochód tak nagle, tak jak wy go teraz za chwilę zobaczycie, i będę chciał, żeby ich wrażenie, co zobaczą. Ja autentycznie takiego koloru samochodu bym raczej sobie nie wyobrażał nim jeździć. Auto wygląda dziwnie, no nikt mi nie powie, że nie wygląda. Uwaga! 3, 4. No dobra, jeżeli ktoś by z was chciał niebieski samochód, to napiszcie. Taki niebieski. Nie wiem, jak go nazwać. Błękitny. <laughs> Bo ogólnie za chwilę co do samochodu dojdziemy, do jakby rozmowy o aucie, ale ten kolor, jak ja go zobaczyłem, jak mi Krzychu dawał kluczyki <clears throat> i wyszedł mi pokazać przed salonem, gdzie stoi auto, ja mówię, ja pieprzę. Ja sobie tego tak nie wyobrażam za bardzo mnie w tym aucie, nie? No ale podjąłem się challenge'u, no to muszę go wykonać. I zaraz sobie pojedziemy i zobaczymy, co ludzie o tym myślą. Krótko o aucie, co tu dużo mówić. Myślę, że takich X1 naoglądaliście się na YouTubie masę, a więc z zewnątrz trochę wam pokazałem. W środku dla mnie osobiście dużo wygodniejsze auto niż jedynka w sedanie. Dużo więcej miejsca, dużo więcej przestrzeni. Mi się akurat podoba zawsze ta duża gajka od biegów w BM-kach, a więc tak to wygląda. Myślę, że to jest po prostu model, który jeszcze nie jest najnowszym modelem, bo jedynka w sedanie już jest nowa, dlatego wygląda trochę inaczej, ale mi się, nie ukrywam, bardzo podoba i tu całe te wykończenie, no chyba jestem przekonany po prostu do SUV-ów, no bo to jest mały SUV. Jeszcze muszę powiedzieć, że jest mega cichy w środku. Tak, to kurde, to wam powiem, że naprawdę, albo to jest jakieś wyciszenie tego auta nadzwyczajne, ale on jest tak cichutki, że kompletnie go nie słychać. No oczywiście brakuje mocy, no ale to jest jasne przy takich silnikach. Jak wiecie, nauczyłem się tam jeździć autami, gdzie dusiłem, miałem setkę w chwilę. No to faktycznie to troszkę inaczej wygląda z tą dynamiką, ale po prostu odpoczywam. Nie jadę i odpoczywam. To jest, kurde, atut. Bardzo duży atut. Uważaj to! Zaczekaj. Patrzcie tego hita, pato! Pa ten kolor!
Co to jest?
Co to jest?
X3.
X1.
I taka czerwona?
No, czerwona tylko była.
Fajniutka, nie?
No.
Ale zgadza.
<laughs> I powadna. Rozmiar dobrze nie widział. Przez tą wideo relację. Zobaczymy, jak babcia to ogarnie. Babci się spodoba. Ale musisz iść tyłem.
Nie no.
Jesteś taka niewyjściowa, nie?
No nie.
No babcia. Ty no jesteś już babcia, no to co, babcia?
No.
No co? Normalnie babcia, jestem dziadek niedługo może.
No ja mogę być babcia, ale wiesz, jakaś wyszykowana babcia.
No pewno jesteś. No babcia wy tego, nie? Babcia. I ty odwróć się.
Widzę już, ale ładny.
No i już zobaczyła. Serio?
No.
Podoba ci się?
No.
Kurde, nie? Fajny, nie?
No.
Ale taki kolor byś chciała, czy inny?
Nie, ja widziałam dwukolorowe.
No.
Widziałeś te dwukolorowe?
Nie.
Chyba dach w innym kolorze widziałam. Czarny mi się wydaje.
No, ale co, lepszy niż tamten?
Tak.
Lepszy.
No. Ale te są pewnie droższe, nie, Remik?
Nie wiem nawet, na razie się nie zastanawiałem nad tym.
Fajny, nie?
No.
<laughs>
A taki niebieski ci się podoba kolor?
Nie.
Nie, okej. No, to czyli...
Super.
Proste.
Patrz, a tu jest inaczej, nie? Jak w tych naszych, w tych samochodach, wiesz.
No. No nie, no wiadomo, że jest inaczej. No babcia, przecież ty jeździsz garbusem.
Aha, ale nie, ale w Jaguarze też było inaczej.
No w Jaguarze to miałaś kółkiem kręciłaś.
Ach, tu jest wszystko narysowane.
No. D. Tak, może sobie tu odpalić se możesz.
Rozumiem. A to trzeba wduszać.
Naduś hamulec. No. I no se cofnij.
Fajnie.
Pa to już się przegląda, ty normalnie. Pa to. Jak dziś wydupcy będą jaja, nie? Już jest! Dobrze, że nikogo nie ma. No, proszę, jak idzie babcia. Kuna, babci się podoba, ale kolor nie, widzicie?
Rozumiem.
No. A to jak jedzie normalnie. Możesz zawrócić. No, dobrze ci w nim.
A ile taki nówka kosztuje, tak do salonu jakby się poszło?
Trudno mi teraz powiedzieć, ale ze 160 tysięcy.
To jest Audi 1?
Babcia, co ty piskłaś teraz?
Nie Audi, tylko BMW 1.
X1.
X1. No. <laughs>
Ja jedzie. Pato, pa jaki bagażnik. Babcia, przecież tu se zakupów tyle nas.
Ale duży.
No, no. Cyk. I zobacz teraz, jaki masz bagażnik.
Ty, nie wierzę.
No i tam jeszcze tamto, tamto i tak możesz, nie?
No.
No chodź, bo ty mówiłeś, że ty nie chcesz takiego niskiego jak w tamten ogóle.
No. No ten jest już lepszy.
Tak?
Taki mi pasuje.
A jak kolor?
Kolor też pasuje.
Pasuje?
No pasuje, no a co przecież ja mam wybierać, jak mi z nieba leci? <laughs> Kurwa.
Nie, no bo to nie jest... Tego kupić nie można.
No.
To jest demo.
To znaczy demo.
No, że taki...
Do
Znaczy no temo, no to z Rentalsa, czyli tam cię pożyczają, nie?
Ja chcę, żebyś mnie zabierał po salonach, niech ja sobie chociaż popatrzę, jak ja sobie kupić nie mogę.
O, no to dobrze. To teraz w komentarzach musicie napisać, jak chcecie, żebym z dziadkiem jeździł po salonach, to dajcie komentarz.
No, ja chcę sam jeździć po salonach.
No, no.
O, tu jest wygodnie, o, tu, no tu już jest, tu już tego, no.
O, no. No tu już jest klasa. Odpal.
Kurwa, poczekaj, odpal muszę tu nadusić, nie?
Ta.
I tu.
No. No, ty szybciej się kapłeś niż babcia.
No babcia, kurwa, przecież do czego ona tylko w pysku jest mądra. To jest, kurwa, człowieku.
<laughs> Dobra, nie poruszajmy tego.
Ale dobra, już taka jest, taką ją sobie wziąłem i już. Niech się jej wydaje, że jest najmądrzejsza i dobrze, że tak się jej wydaje. Kopa mnie w dupę, no to trudno, no ale tam <laughs> czasami <laughs> talerz zupę mi czasami poda, jak jej kurwa zrobię na ogrodzie i to. Tak się narobię, że całe życie tyle nie pracowałem, co teraz, kurwa. Do czego tu doszło na emeryturze?
Dobra, dziadek, ale słuchaj.
No co?
Jak ci się podoba?
No podoba mi się ten samochód mi się tam podoba, no.
A bez butów wszedłeś?
No bez, bo nie chcę tam, no.
A co ty masz za skarpetki?
No ja mam piękne, kurwa. A nie wiesz, jakie skarpetki?
Ale coś ci teraz powiem. No.
Takie jak kiedyś było. Bażant buty ma zamszowe i skarpetki kolorowe. Na krawacie gołe baby i tak śpiewali kiedyś piosenki. Jak...
I coś jeszcze tam dalej było, nie?
No było dużo, no tylko ja nie pamiętam, ja tam miałem 10 lat.
No. No. Oj. Słuchaj, kolor ci się podoba?
Na słoninie papcie. No podoba się kolor, no.
A bo ja mam w sprawie tego koloru do ciebie sprawę.
No co, mam się tak ubrać jak ten kolor?
Nie, nie, nie. Co ci przypomina ten kolor?
Kurwa, co mi
No, jak tak na niego pierwsze co popatrzyłeś. Co kochasz najbardziej?
Kolejorza.
No widzisz, jest Lech Poznań?
<laughs> No jest kolejorz, kolejorz.
No, jest kolejorz. Nadia, chodź, coś chcę ci pokazać, chodź. Przyjechałem nowym autem. Powiem ci tak. Podoba się babci, podoba się dziadkowi, ale jestem ciekaw, czy się tobie spodoba. Tu się odwróć tyłem, odwróć się tyłem. Wychodź, wychodź. 3, 4.
Wygląda jak Mercedes.
Jak Mercedes.
No jak przodem się ten.
Aha, okej. No. A nie widzisz nic dziwnego w tym aucie?
To jest strasznie duża. Takie...
<laughs>
Mi się wydaje, że ona jest taka siedmioosobowa.
Aha, no chodzi mi o to, co sądzisz o kolorze. Widziałaś takiego koloru auta gdzieś?
Nie.
No właśnie, ja też nie.
Czemu ci takie dali?
No to trzeba się im zapytać. <laughs> I co sądzisz o kolorze? Podoba ci się taki kolor?
No tak se.
Tak se.
No ładny jest kolor, ale ja bym nie chciała mieć takiego koloru auta.
Aha, okej. Bo dziadek by chciał.
Serio?
No, bo to jest kibol Lecha.
W środku?
Ładnie?
Tak.
A byś chciał mieć prawko już?
Nie.
I jeździć?
Nie, w wieku domino będę robiła.
Tak, będziesz robić. Okej, super.
Jestem, że się zmieszczę.
Ta? Ja cię kręcę. Wuja też wchodził rozmiar do jednego do środka, widziałeś?
Nie.
Nie oglądałeś tego odcinka?
Nie.
Z BMW X4?
I jeszcze wcześniej było 850 czy jakoś tak.
No, ty się znasz, nie?
Tak.
Znasz się, znasz się. Dobra, zobaczymy, czy Dominowi się jeszcze spodoba, bo dzisiaj przyjedzie. Jesteś ostatni. Co sądzisz?
Ja go widzę.
Co sądzisz? No wiem, że go widzisz.
<laughs> Ja już go widziałem, bo tu podjechałem.
No.
Ja nie wiem, no tak od razu, ja myślałem w ogóle, że...
W ogóle zobacz te kolory dwa, jak to wygląda.
Tak, kontrast mega, nie?
Nie?
Taki ciekawy.
No.
Ale generalnie jak ja tu wjechałem, to tak pomyślałem, że to może być Olszowiec, wypożyczalnia.
Okej, no.
A no wiadomo, teraz już widzę, że to jest Olszowiec, tym bardziej jak nagrywasz.
No tak, no tak, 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 tak. No.
Ale tak mówię, kurde, być może jest tu ktoś inny, że to nie jest akurat od Olszowca.
A wiesz, jak on śmiesznie wyglądał na tym parkingu? Bo same mają czarne, białe i nagle stał taki niebieski.
<laughs> Tak, tak, tak. Tak.
I ze mną ten Krzychu idzie do tego. Ja mówię, serio?
No. <laughs>
I tak se mówię, wpadnę na pomysł, jak to, i jak ogólnie reakcja, to tak i tak tylko ja chyba miałem taką...
Nie, to jest w porządku. Tobie się mega mocno ten kolor nie podoba, mówisz, tak?
No. Tak. Mi tak.
No nie jest, no nie no, to jakby wiadomo, takie... No co ja mogę powiedzieć?
No.
Popatrz na tamten kolor. <laughs> No więc właśnie, nie?
No w sumie fakt. No, no, no.
Jakby to nie jest wcale zły kolor. Ja rozumiem, jakby ci dali różowy, to by była beka.
No, to by był hit, nie?
Pień, nie?
No dobra, to se jeszcze.
<laughs> Jeździ se.
Jeszcze se, no.
<laughs>
Dobrze, słuchajcie, subarykcja, to by było na tyle. Jutro godzina 18. Widzimy się na kanale. Trzymajcie się, pozdrówki, Eluwino.
Cześć.
Eluwina! Eluwina!
Nic, byle biec przed siebie.